And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, tu LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Genshin Impact i dzisiaj będziemy kontynuowali, nazwijmy to, story w evencie Windblume Festival i tak jak widzicie już Venti <laughs> siedzi na własnej figurce, a my za chwilę będziemy lecieli spotkać się z całą naszą ekipą na kempingu, gdzie chyba będziemy jedli razem kolację albo rozbijali ten obóz, coś w ten deseń. A teraz widzimy się, jak już tam dolecę. I tak jak mogliście zauważyć, to przed chwilą przeleciliśmy przez cały główny festiwal i nie sądziłam w sumie, że nasi bohaterowie rozbiją ten kemping, ten obóz tak blisko całego epicentrum. Ale dobra, okej, ich wybór. Bo to tak miało być.
All right, looks like we're all here.
Dobra, wygląda na to, że wszyscy już jesteśmy. Nie spóźniliśmy się, prawda?
Not at all.
Wcale nie. Po prostu przyszliśmy wcześniej, żeby wszystko załatwić, ponieważ tak się złożyło, że dzisiaj byliśmy wolni.
We just came early to set everything up, since we happened to be free today.
Collei bardzo szybko rozstawiła namioty, ale mimo to udało jej się zawiązać bardzo mocne węzły. Naprawdę można powiedzieć, że jest profesjonalistką. Niewiele zrobiłam poza przekazywaniem materiałów.
Thanks.
Dzięki.
It's all thanks to Master and Cyno.
To wszystko dzięki mistrzowi Cyno.
They taught me everything I know.
Nauczyli mnie wszystkiego, co wiem. Cóż mogę powiedzieć, dla utalentowanego poszukiwacza przygód to po prostu kolejny dzień w pracy. Ech, skończyliście, czy zamierzacie śpiewać sobie nawzajem pochwały, dopóki księżyc nie wzejdzie? Chodźmy, usiądźmy wszyscy. Wszyscy wyciągają swoje jedzenie i zaczynają gotować. Po pysznej uczcie wszyscy zasiadają przy ognisku. Wszyscy wyciągają swoje jedzenie i zaczynają gotować. Po pysznej uczcie wszyscy zasiadają przy ognisku.
That sunshine sprat was really very good.
Ale fajne ujęcie. Nie wiem, czemu mi się spodobało. Ten Sunshine Sprat był naprawdę bardzo dobry. Nie widziałem, jak go gotujesz, ale wierzę, że wyraźny smak umami w daniu zawdzięcza się nie tylko samej rybie. Zgadza się. Jakaś dalsza dedukcja? Niech pomyślę.
Let me think.
Aromat był dość jednolity w przeciwieństwie do mieszanki przypraw.
The aroma was quite uniform, unlike that of a spice blend.
To też było mi obce, więc zaryzykowałbym, że to specjalność Mondstadt.
It was also unfamiliar to me. So I would venture that it was, as far as edible Mondstadt plant species are concerned, calla lilies are usually used in soups.
Jeśli chodzi o jadalne gatunki roślin Mondstadt, lilie kala są zwykle używane w zupach, więc gdybym miał zgadywać...
So if I had to guess, small lampgrass?
Small lampgrass?
That's right.
Zgadza się. Od dawna słyszałem, że w Sumeru Fish and Cream Sauce słynie z delikatnej konsystencji, która podkreśla delikatność ryby.
I've long heard that Sumeru's fish with cream sauce is noted for its gentle texture, which brings out the tenderness of the fish. Here in Mondstadt, we're not quite as varied in the use of spices as in Sumeru, but the principle of bringing certain distinct flavors to the forefront through combinations of natural ingredients is
Tutaj w Mondstadt nie jesteśmy tak zróżnicowani w stosowaniu przyprawy jak w Sumeru, ale zasada wydobywania pewnych wyraźnych smaków na pierwszy plan poprzez kombinację naturalnych składników jest bardzo podobna.
I liked it a lot.
Bardzo mi się podoba.
I'm curious as to the exact ratio of ingredients.
Jestem ciekawy dokładnego stosunku składników. Nie, no wiadomo, no dwóch naukowców, bo biologów się znalazło. Napiszę dla ciebie kopię przepisu. Czy ktoś chciałby spróbować bogatego w składniki odżywcze posiłku, który zrobiłam?
Would anyone like to try the nutrient-dense meal I made?
O, jaka słodka!
I'll have some.
O, dobra, Cyno się zgodził. Już myślałam, że nikt się nie zgłosi, to byłoby taki przypał trochę. I ja poproszę trochę. A ty, Collei?
Very much. Is your appetite low at the moment?
Wygląda na to, że nie jadłaś za dużo. Czy twój apetyt jest obecnie niski?
No. I just don't eat a lot normally.
Nie, po prostu normalnie nie jem dużo. O, jaka słodka. Albo Collei się wstydzi, to też jest opcją. Przepraszam, nie chciałam sprawić kłopotu.
Sorry. I didn't mean to make things awkward.
Tighnari, we spotted something white, walking on two legs.
Tighnari, gdy byliśmy w drodze, zauważyliśmy coś białego chodzącego na dwóch nogach. Czy to była Paimon?
Was that Paimon?
A ty co, pierwszy raz ich widzisz?
Which day was this?
Który to był dzień?
Just after passing through Stonegate.
Tuż po przejściu przez kamienną bramę.
Hmm.
Cyno, jesteś pewien, że twoje oczy pracowały tego dnia?
Are you sure your eyes were working that day?
A może kaptur zasłaniał ci pole widzenia?
Or maybe your head was blocking your vision.
Paimon? Nie denerwuj go i nie rozśmieszaj mnie, błagam. Jeszcze i minka.
Paimon always flies. There's no way she...
Paimon zawsze lata. Nie ma mowy, żeby kiedykolwiek chodziła.
Is that right?
To prawda. Myślałam, że może zjadłeś za dużo lokalnych orzeszków ziemnych.
I thought that you'd maybe snacked on too many local ground nuts. No?
Nie?
Not funny?
Nieśmieszne? To był najlepszy żart, jaki <laughs> słyszałam w życiu, przysięgam. Cyno jakby mistrz.
Ground, you know, as in ground up, but also the ground.
Ground, wiesz, jak ground up, ale także ground, orzeszki ziemne powodują upadek na ziemię.
Ground nuts make you fall to the ground.
Czy nikt go nie powstrzyma przed wyjaśnieniem?
Think of this as part of the process of getting to know Cyno.
Pomyśl o tym jako o części procesu poznawania Cyno. Z drugiej strony te żarty pokazują, że myśli o was jako o swoich przyjaciołach.
On the bright side, these jokes show that he thinks of you as his friends. Still, we could test the hypothesis.
Mimo to możemy przetestować hipotezę?
What hypothesis?
Jaką hipotezę? Mamy tak, żartownisia, lekko świrniętego biologa, trochę bardziej normalnego biologa, który ćpa, dziecko, które było eksperymentem Dottore, ale jest trochę nieśmiała i trochę tribi, i Sucrose, która jest normalnym simpem Albedo. I w tym my, Paimon i Traveler. Okej. Zwykły Windblume Festival.
That.
Gatunki roślin rodzime dla Mondstadt mogą mieć wpływ na funkcje meteoryczne latających form życia. Hej, Paimon nie jest twoim obiektem testowym! <laughs> Myślę, że rozmowy Aethera i Paimona są bardziej zabawne niż żarty Cyno.
I think the Traveler and Paimon's conversations are more entertaining than Cyno's jokes.
Ej, jak możesz?
I see.
Ech, rozumiem. Musiałeś milczeć na temat tej skargi od dłuższego czasu.
You must have been keeping quiet about this grievance for
Wydaje się o wiele bardziej wesoły teraz, kiedy jesteś tutaj w Mondstadt, Cyno. Właściwie wydaje się, że jesteś zupełnie inną osobą. Ej, ale to jest fakty. On w fabule w Sumeru nie mówił żadnych żartów, a tutaj mówi dużo.
That's because I'm Cyno the Adventurer.
To dlatego, że jestem Cyno the Adventure. <laughs> To nie jest zabawne.
It's not?
Nie jest? Szczerze mówiąc, widziałeś go tylko w trybie pracy, kiedy byłeś w Sumeru.
While you were in Sumeru. He's actually like this most of the time when he's in a good mood.
Właściwie zachowuje się tak przy większości czasu, kiedy jest w dobrym nastroju.
Yep, it's true.
Tak, to prawda.
Sometimes when he's eating, he'll grumble about how the bowl is too shallow for the amount of food it contains and other random stuff like that.
Czasami, gdy je, narzeka, że miska jest za płytka w stosunku do ilości jedzenia, które zawiera i inne tego typu rzeczy.
I understand.
Rozumiem. W takim razie pozwól, że się przedstawię.
Then allow me to reintroduce myself.
Wcześniej znałeś mnie jako generał Mahamatra Cyno, a teraz proszę, zobacz mnie jako Cyno, poszukiwacza przygód.
Before, you knew me as General Mahamatra Cyno. Now, please see me as Cyno the Adventurer.
Majestatycznie dość.
Yeah, so that's another he thinks is funny until you stop trying to resist.
Tak, więc to kolejna rzecz, którą robi. Będzie powtarzał coś, co uważa za zabawne, dopóki nie przestaniesz się opierać. Jego mina. Więc masz dwa różne stany psychiczne?
I want to learn to do that too.
Prawie jak różne fazy materii? Ciekawe. Też chcę się tego nauczyć. Myślę, że w twoim przypadku dwa stany, z którymi skończylibyśmy, to wysoce sumienna Sucrose i oszołomiona Sucrose. A tak przy okazji, czy był jakiś szczególny powód, dla którego wybrałeś się do Mondstadt jako miejsce docelowe przy tej okazji?
Oh, by the way, was there any reason in particular that you chose Mondstadt as your destination on this occasion?
O, cóż, Lisa powiedziała mi kiedyś, że festiwal Windblume jest jedynym z największych wydarzeń roku w Mondstadt.
Oh, well, Lisa once told me that the Windblume Festival is one of Mondstadt's biggest events of the year.
Chciałam skorzystać z okazji, aby dać wszystkim coś w Windblume jako wyraz mojej szczerej wdzięczności za wszystko, co zrobili, aby się mną opiekować. Poza tym Collei miała dobrą okazję, by wyjść i poznać nowych ludzi.
Collei Lily.
<laughs> Kolej Lili.
What?
Co? Windblume Kolej. Może powinna nazwać to Kolej Lili? To brzmi bardzo mondstadtowo.
There's also cauliflower, which would technically make more sense, but somehow doesn't sound as nice.
Jest też Kolej Flower, które technicznie miałoby większy sens, ale jakoś nie brzmi tak ładnie.
Moving swiftly on.
Idąc dalej... Wow, po prostu całkowicie zignorował żart i kontynuował rozmowę. Czasami myślę, że to jedyna droga naprzód.
Sometimes that's the only way forward.
Sumeru przeszedł ostatnio kilka poważnych zmian, a sytuacja w pracy dopiero zaczęła się uspokajać.
Sumeru's been through some major changes recently, and things at work have only just started to calm down. I don't.
Nie mam zbyt wielu czasu na wakacje, a to była okazja, by dołączyć do Collei podczas jej podróży, a jednocześnie dowiedzieć się kilku rzeczy o faunie i florze Mondstadt, które będę mógł przekazać moim rówieśnikom i studentom po moim powrocie. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
How about you, Cyno?
A ty, Cyno?
I came to ensure Collei's safety.
Przybyłem, aby zapewnić Collei bezpieczeństwo. O, jaki troskliwy wujek. To jest tylko wymówka. Zaplanowana i prosta.
Ech.
Also, there's the matter of a Genius Invocation TCG custom-made card back.
Poza tym jest jeszcze kwestia rewersu karty Genius Invocation TCG wykonanego na zamówienie. Aha, a więc miałeś ukryty motyw.
Have an ulterior motive.
Czy wszyscy graliście już w Genius Invocation TCG?
Have you all played Genius Invocation TCG before?
Tak, graliśmy niestety.
And that is why I am proud to call you my friend.
I dlatego z dumą nazywam cię moim przyjacielem. Wow. Kiedy po raz pierwszy zacząłem zastanawiać się nad otrzymaniem nowego rewersu, pytałem innych, zanim ostatecznie zdecydowałem się poprosić o radę legendarnego pana Kalaksa. Mój przyjaciel Sawada, z którym czasami gram w karty, był w Inazumie na festiwalu Irodori. Powiedział mi, że Kalax jest z Mondstadtu, więc powinienem tam spróbować szczęścia. Kalax? Czy to nie jest...
You mean he's a friend of yours?
Masz na myśli, że jest twoim przyjacielem?
I see.
Rozumiem, więc przybyłeś do Mondstadt w poszukiwaniu Kalaksa.
So, you came to Mondstadt.
I came here principally to protect Collei.
Nie, to nieprawda. Przybyłem tu głównie po to, by chronić Collei. Z całą pewnością nie. Collei wiele razy tu przybywała i po raz pierwszy poczułeś potrzebę przyłączenia się do niej.
Not only me, the same applies to you too, doesn't it?
Nie tylko ja, to samo dotyczy również ciebie, prawda? Gdyby mój przyjaciel pisarz był tutaj teraz, jestem pewien, że opisałby ten dziwny zbieg okoliczności jako zdatki na dobrą historię.
If my writer friend were here now, I'm sure he would describe this curious coincidence as having the makings of a good story.
Zawsze miło jest spotkać fana.
It's always a pleasure to meet a fan.
Ej, czy mój przyjaciel pisarz to jest księciu? Chyba tak, chyba to jest księciu. Chociaż? Nie no, jest tylko jeden pisarz, którego znamy. A potem jest Yae Miko.
Oh, here it comes.
Uuu, nadchodzi.
Wait.
Czekaj, masz na myśli pana Kalaksa? Kiedy moi nowi przyjaciele zwracają się do mnie pseudonimem, wydaje mi się to dość niezwykłe.
Having my new friends address me by my pen name feels somewhat unusual.
Proszę, mów mi do mnie Albedo.
Just call me Albedo.
Dobra, nieważne, to nie jest żaden księciu. Nie jest, jak ja mogłam tego nie pamiętać. No, nieważne.
Huh. Talking about you non-stop recently.
Więc jesteś Kalax. Cyno mówi o tobie non-stop ostatnio.
He's intent on getting you to design a bespoke card back for him.
Zamierza nakłonić cię do zaprojektowania dla niego nowego rewersu karty. Ech, nie musiałeś tego wszystkiego mówić. Zwykle nie biorę prywatnych zleceń, ale wierzę, że teraz jesteśmy przyjaciółmi.
Commissions, but I believe that we are friends now, all of us.
Wszyscy z nas.
Our conversations have been deep and interesting.
Nasze rozmowy były głębokie i interesujące. I Cyno, twoja pasja do tej gry jest naprawdę jedna w swoim rodzaju.
And Cyno, your passion for this game is indeed one of a kind.
Widzę to w twoich oczach. W tych oczach pod tą grzywką.
I can see it in your eyes.
<laughs> Obviously.
Oczywiście. No, te oczy. Nie mogą kłamać. A biorąc pod uwagę, że przybyłeś aż z Sumeru, żeby się ze mną zobaczyć, byłbym zaszczycony, gdybym przyjął to zlecenie.
And given that you've come all this way from Sumeru to see me, I'd be quite honored to take this commission.
Wow, your teacher's so nice.
Wow, więc twój nauczyciel jest taki miły. A co, a Tighnari nie jest?
I feel the same about yours.
Też tak uważam. Cóż, zdecydowanie mają całkiem inne osobowości, ale są podobne, jeśli chodzi o ich charakter.
So, how much should I budget for the timeless masterpiece you will produce for me?
Więc ile powinienem przeznaczyć na ponadczasowe arcydzieło, które dla mnie wyprodukujesz? Z pewnością ponadczasowe arcydzieło to trochę przesada.
Any artwork fit to appear on the reverse of my card decks is by definition a timeless masterpiece, even if I do say so myself.
Każda grafika nadająca się do umieszczenia na rewersie mojej talii kart jest z definicji ponadczasowym arcydziełem, nawet jeśli sam tak mówię.
Don't mind him.
Nie zwracaj na niego uwagi.
These TCG nutjobs are all like this.
Wszystkie te szalone prace TCG są takie...
I see.
Rozumiem. Więc to ma znaczenie niemal religijne.
So, this has an almost religious significance.
Cóż, na początek chciałbym usłyszeć jeszcze kilka twoich żartów.
Well, for starters,
Co to jest za prośba?
My jokes? You like them?
Moje żarty? Podobają ci się?
I do.
Tak.
Really?
Naprawdę? Nie widziałem, żebyś się śmiał.
I didn't see you laughing.
Boże, no bo Albedo po prostu ma specyficzny poczucie humoru. On się śmieje, ale w duchu.
Yeah, well, the joke's ability to induce laughter is a separate matter, but <laughs> I certainly find them fun.
Cóż, zdolności dowcipu do wywoływania śmiechu to osobna sprawa, ale z pewnością uważam je za zabawne. No mówię, on się śmieje w duchu.
If I might interrupt, does anyone else smell something strange?
Jeśli mogę przerwać, czy ktoś jeszcze czuje coś dziwnego? Nie, tylko ty jesteś kotem, lisem.
My nutritional meal!
A, mój odżywczy posiłek. Będzie dobrze? Czy my też powinniśmy podejść i rzucić okiem? Oczywiście. Zagadajmy do wszystkich. Byłbym wdzięczny, gdybyś sprawdził, co u Sucrose.
Leave them to me.
Co do naszych nowych przyjaciół, zostaw ich mnie. Czemu ty sam nie pójdziesz sprawdzić, co robi twoja uczennica i czy spaliła ci żarcie? Uff.
Is not necessarily required to make people laugh.
Tak więc dobry żart niekoniecznie jest wymagany, aby ludzie się z niego śmiali. Nie, słuchaj, no on teraz będzie wszystkim sypał te żarty. Cóż, Albedo i Sucrose byli zachwycający, ale to wciąż był wyczerpujący posiłek. Garnek do gotowania.
Cooking pot.
Wszystko w porządku?
Is everything okay?
Jezu, co? Garnek się wywali zaraz. Ech, pali się tylko podstawa.
Only the base is burned.
Nadal możemy korzystać z garnka, wystarczy go trochę umyć.
We can still use the cooking pot. It just needs a bit of...
Dobrze, że nos Tighnariego jest taki ostry. Czy często bywał w takiej sytuacji? Nie pozwól, by cię to przygnębiało, Sucrose. Ech, wiem, po prostu przykro mi, że zawiodłem Cyno.
I know, it's just... I'm sorry to disappoint Cyno.
Chyba będziemy musieli to powtórzyć innego dnia.
I guess we'll have to do this again another... Oh, yes.
Ach tak, nie jestem pewna, czy zauważyłeś.
I'm not sure if you've noticed. Collei seems a little depressed.
Collei wydaje się naprawdę przygnębiona. Zauważyłam, że była w złym humorze, kiedy wszyscy rozmawiali.
I noticed she was in a low mood when everyone was talking.
Co? Ona nigdy nie jest w złym humorze.
Remember that note she received?
Pamiętasz ten list, który otrzymała? Jaki list?
I was just thinking.
Czekajcie, co?
I want to...
<laughs> Tak właśnie myślałam. Chcę spróbować rozwiązać tę zagadkę i dać Collei szansę na przyjęcie błogosławieństwa. O, tak, to ktoś, kto potrzebuje twojej pomocy.
Exactly.
Dokładnie. Może będzie chciała oddychać do mojej probówki, ale tak czy inaczej to może poczekać.
Maybe she'll be willing to breathe into my test tube. Anyway, that can wait.
Boże, to z tymi probówkami, I can't.
As much as I'd like to make progress in my research.
Choć bardzo chciałabym poczynić postępy w moich badaniach, wolałabym zobaczyć jej uśmiech. Już się uśmiecha.
All right.
W porządku, my też pomożemy.
You will?
Naprawdę? Więc powiedz mi szczerze, czy ty myślisz, że ta przepowiednia jest prawdziwa?
Then tell me, honestly, do you think that this prophecy is for real too?
Wiem, jak mogę się tego dowiedzieć. Ta, jasne.
Right!
Wkrótce wrócę.
All right.
Okej, spotkajmy się przy ławce alchemicznej w mieście.
Let's meet at the alchemy crafting bench in the city.
W międzyczasie mam trochę do przemyślenia.
I've got some thinking to do in the meantime. We're back.
O, myślałam, że serio tam pójdziemy, no ale dobra. Wróciliśmy.
Oh, what a shame.
O, co za wstyd.
You just missed a joke about windmills.
Właśnie przegapiłeś żart o wiatrakach.
Stop, please.
Przestań. Proszę. Nie muszę tego słuchać po raz piąty.
I don't need to hear it a fifth time.
That bad, huh?
Aż tak źle, co? Teraz Paimon naprawdę chce to usłyszeć z jakiegoś powodu.
Now Paimon really wants to hear it for some reason.
Didn't you say you want to see the Dragon of the East at some point?
Czy nie mówiłaś, że chciałabyś kiedyś zobaczyć Smoka Wschodu?
When are you going?
Kiedy idziesz?
Tomorrow morning.
Jutro rano. Przeczytałam to w formie żeńskiej, bo myślałam, że to się tyczy Paimon. A to było do Cyno. Lekka kraksa, można by rzec.
And you?
A ty?
What are your plans?
Jakie są twoje plany? Pójdę w góry na spacer i zbiorę kilka roślin jako próbki.
Oh, perhaps I could join you?
Może mogłem do ciebie dołączyć? Będę szukać inspiracji do tych ilustracji z tyłu karty.
I'll be looking for inspiration for these card back illustrations.
Found you!
Znaleźliśmy cię.
I knew I was onto something as soon as I saw the fire.
Uuu, Julka! Widziałem, że coś znalazłam, jak tylko zobaczyłam ogień.
Wow, really sharp eyes.
Wow, naprawdę masz bystre oczy. W końcu to Outrider.
Uh-oh.
O, czy złamaliśmy zasady bezpieczeństwa przeciwpożarowego, czy coś?
Did we break the fire safety rules or something?
Właściwie to nie. Ściśle mówiąc, powinieneś był najpierw zgłosić swoje plany, ale ponieważ jest tu naszych dwóch alchemików, cieszę się, że mogę odwrócić wzrok. <laughs> Ach, tak, trzeba się przedstawić. Jestem Amber, a to jest kapitan kompanii rozpoznawczej Eula. Moja dobra przyjaciółka. Dobry wieczór. Jesteście przyjaciółmi Collei, tak? Miło was poznać. O, Amber, Eula!
Oh, Amber and Eula. The pleasure is ours.
Przyjemność po naszej stronie.
I've heard a lot about both of you from Collei.
Dużo was słyszałem od Collei.
Oh, really?
O, naprawdę?
Positive.
Wszystko pozytywne, mam nadzieję. Ostatnio też o to pytałaś. Oczywiście, że były pozytywne.
I'd say we hear the latest news about you every time you write to Collei.
Powiedziałbym, że za każdym razem, gdy piszesz do Collei, słyszymy o tobie najświeższe wieści. <laughs> Czyli Collei wszystko im mówi.
Glad to know we've made a good impression so
<laughs> Cieszę się, że jak dotąd zrobiliśmy dobre wrażenie. W każdym razie jesteśmy tu po to, by odebrać Collei, więc nie pozwól nam przerywać rozmowy. Dalej, Collei, zabierzemy cię do kilku malowniczych miejsc.
Okay, great.
Okej, super. I poszła, wyfrunęła z gniazda.
Still as high energy as always.
Nadal tak energiczna jak zawsze.
Hmm? You know Amber?
Znasz Amber? Tak, znam ją z komiksu.
Filter.
Tak, poznaliśmy się. Jest najważniejszą przyjaciółką Collei i za to również jesteśmy jej bardzo wdzięczni. Ogólnie o tym już któryś raz wspominam, ale dla osób, które nie wiedzą, to Genshin wydał swoją własną mangę, która ma tam kilka rozdziałów, nawet powiedzmy trochę sporo. I właśnie w jednym z rozdziałów była przedstawiona historia Collei i główną rolę grała tam Amberka, wszystko właśnie działo się w Mondstadzie, stąd też Cyno, jakby mamy tutaj takie lekkie nawiązania, że Cyno już to był, zna Amber i tak dalej. I to wszystko było w mandze, w tym konkretnym tam jakimś rozdziale. No i też jest taki bajer, że jakby w Sumeru dowiedzieliśmy się, że tam Collei jest chora, bla bla bla, bla, dottore, bla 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 bla. To w mandze wszystko jest pokazane, jak to wyglądało. Nie ma tego w fabule bezpośrednio, tylko jest tam, no ogólnie on robił na nie eksperymenty, a w mandze jest to wszystko dokładnie przedstawione i w ogóle jakie to były eksperymenty, jak ta moc tam powiedzmy działała i tak dalej, jakie to miało skutki. Więc jakby ja Was bardzo serdecznie zachęcam do przeczytania tej mangi. Nie wiem, czy w całości, ale ten jeden rozdział na pewno warto, bo jakby wiecie, mamy postacie w grze, a niektórych rzeczy po prostu nie są powiedziane, to jakby wiecie, in-game, tylko jest w mandze, więc fajnie sobie tam przeczytać, doczytać i ogarnąć, co tam dało nam Cognos Firm. A, więc tym jest dla ciebie Amber. Jej towarzyska osobowość oznacza, że może zaprzyjaźnić się z niemal każdym. Robi się późno, a jutro mamy jeszcze dużo zajęć.
It's getting late, and we still have a lot lined up tomorrow.
Sugeruję, żebyśmy wszyscy wrócili i trochę odpoczęli.
I suggest we all head back and get some rest.
Tak, powinniśmy zachować naszą energię. W porządku, zacznę się pakować.
All right, I'll start packing up.
Wszyscy się pakują i żegnają w ciemnościach nocy. Poprosisz głuchoniemego barda, żeby sprawdził tę notatkę, prawda? Mhm, zgadza się. <laughs> Chyba Paimon znacie całkiem dobrze, co?
Guess Paimon pretty well, huh?
Znając go, powinien w tym czasie być w tawernie.
We can go corner him and make him answer our questions.
Możemy go osaczyć i zmusić do odpowiedzi na nasze pytania.
Let's move!
Ruszajmy. Zastanawiamy tylko, skoro mamy go osaczyć i tak dalej, to czemu Traveler kiwnął głową na tak? Co to jest? Chcę biednego barda napastować. A mój bard jest już tutaj. Hihi. Dobra, widzimy się za chwilę już w tawernie. No i gdzie on siedzi niby? Ej, faktycznie on siedzi na zewnątrz. Ej, ja weszłam do tawerny i tak się dziwię, czemu w ogóle żaden dialog mnie nie wciągnął, gdzie jest Venti, nie? A okazuje się, że on był na zewnątrz.
Oh, it's been a while.
O, dawno się nie widzieliśmy. Głuchoniemy Bard pije jak zawsze. Odłóż swojego drinka i przybierz normalny wyraz twarzy. Mamy do pana kilka ważnych pytań.
<laughs> Okay.
Okej. Opowiadasz Ventiemu o tajemniczej przepowiedni. Więc co o tym sądzisz? Ta, jakieś przemyślenia? <laughs> Nie zapomniałeś o czymś?
Aren't you forgetting something? It's the Windblume Festival right now.
Właśnie trwa Windbloom Festival. Nie możesz tak bezczelnie prosić ludzi o pomoc.
You can't just go around asking people for help so blatantly.
To jak to nie? To przecież to jest jakieś święto dobroci. Cóż, jeśli nie powiesz nam odpowiedzi, czy mógłbyś przynajmniej odpowiedzieć, czy ta rzecz jest warta spróbowania? Wydaje mi się, że chcesz podpowiedzi lub dwóch. I błogosławieństwa lub dwa dla startu.
<laughs> A fine answer.
<laughs> Dobra odpowiedź.
The person who wrote this prophecy is very powerful.
Osoba, która napisała tę przepowiednię, jest bardzo potężna. Jeśli uda ci się rozwiązać tę zagadkę, na pewno wydarzy się coś dobrego.
If you manage to solve the riddle, good things are sure to happen. Also, I happen to know where this lantern is.
Tak się składa, że wiem, gdzie jest ta latarnia. Kiedy już znajdziesz cztery rzeczy, zapiszę ci na mapie nową lokalizację. Czy to nie hojne z mojej strony? Pff, nieważne. I tak nie spodziewaliśmy się po tobie wiele. Możesz teraz wrócić do chlania swojego wina i dmuchania wiatrem. O, biada mi. Paimon widzi we mnie tylko pijanego łajdaka.
There are actually a great many things that we bards are required to do.
I jest naprawdę wiele rzeczy, które my, bardowie, musimy robić.
It just happens that enjoying life is the most important one.
Tak się składa, że najważniejsze jest cieszenie się życiem.
Once this is over, would you like to join me for a drink?
Mhm, wiadomo. Kiedy wszystko się skończy, czy chciałbyś do mnie później dołączyć, Iter?
You know, a favor for a favor.
Wiesz, przysługa za przysługę. I co ty nam... Gdzie my mamy? Aha, porozmawiać z Sucrose. A jeszcze nam coś powiesz ciekawego?
Or given the way that
Albo biorąc pod uwagę sposób, w jaki się na mnie patrzysz, może chciałbyś teraz mi podać nowego drinka? Ja oczywiście byłbym najbardziej do tego nastawiony, ale wierzę, że masz przyjaciół, którzy na ciebie czekają.
I, of course, would be most amenable to that. <laughs> But I believe you have friends waiting for you. Don't worry, there'll be plenty of time during the festival.
Nie martw się, podczas festiwalu będzie dużo czasu. No dobra, pogadaliśmy z Ventim i lecimy do Sucrose.
Is not of this world.
Kwiat nie z tego świata. Nie z tego świata.
Not of this world.
Sucrose! Mamy trochę dobrych i złych wiadomości. Które chcesz usłyszeć najpierw? Chyba najpierw złe wieści?
Let's have the bad news first, I guess.
Heh, serio? Czy większość ludzi nie chce najpierw usłyszeć dobrych rzeczy?
Stuff first?
Po prostu przejdź do rzeczy, Paimon. Okej, w takim razie wiatr powiedział, że przepowiednia jest prawdziwa, a twój pomysł jest naprawdę dobry. <laughs> W porządku. Cóż, to daje mi trochę spokoju. A teraz wróćmy do innej kwestii, nad którą się zastanawiałam.
Now, back to the other issue I've been mulling over. I was thinking about the flower that is not of this world.
Myślę o kwiecie nie z tego świata. Może to oznaczać odmianę wyhodowaną przez człowieka, która nie występuje w naturze.
It could mean a human-cultivated variety that doesn't occur in nature.
Ale to w zasadzie twierdzenie, że przede wszystkim nie pochodzi z tego świata, podczas gdy w rzeczywistości jest tylko wariantem istniejącej rasy.
But that's basically claiming that it doesn't come from this world in the first place, when actually it's just a variant of an existing breed.
Pierwsze pytanie brzmi, czy pochodzenie kwiatu można prześledzić do naturalnego organizmu? Jeśli tak, nie można go poprawnie określić jako nie z tego świata.
But then, supposing we identified something outside of that category, whose job would it be to decide whether it belongs in this world or not?
Ale wtedy przypuśćmy, że zidentyfikowaliśmy coś spoza tej kategorii. Czyim zdaniem byłoby zdecydować, czy należy do tego świata, czy nie?
Then the question...
I wtedy pojawia się następne pytanie. Od tego świata, czy z tego świata oznaczają to samo? Czy też jest to coś głębszego? Zaraz, zaraz, zwolnij. Głowa Paimon już zaczyna się kręcić.
Okay,
Okej. Mam jeszcze jeden tok myślenia.
I did have one other line of thought as well.
A co z kwiatem stworzonym za pomocą alchemii?
What about a flower created using alchemy?
Czy to jest nie z tego świata?
Would that be not of this world?
Albedo zrobił kiedyś coś takiego. Albedo może i zna odpowiedź, ale pytanie go od razu byłoby jak proszenie nauczyciela o odpowiedź na egzamin.
It would render our search for the truth meaningless.
Uczyniłoby to nasze poszukiwanie prawdy bezsensownym.
I'd rather try and figure this out for myself.
Wolałabym sama to rozgryźć. Czy to może być Windblume? O! Teraz, kiedy o tym wspomniałaś, jest to zdecydowanie możliwe.
Definitely a possibility. The Windblume doesn't refer to a specific flower.
Windblume nie odnosi się do konkretnego kwiatu. Każdy określa, co to dla niego oznacza. W takim razie Windblume nie istnieje w rzeczywistości.
Bloom doesn't exist in reality.
Wydaje się to obiecującym kierunkiem.
Does seem like a promising I've made a note.
Zanotowałam.
Okay.
Dobra, lepiej pójdę o tym poczytać. Tak. Jej! Tym razem Paimon była naprawdę przydatna. Chyba możemy podziękować tej Sweet Madame, co? Liczymy na ciebie co do reszty, Paimon.
Day, 2 days' time?
Potrzebuję trochę czasu na przygotowania. Czy moglibyśmy się tu spotkać za powiedzmy 2 dni? Jasne. W międzyczasie zastanówmy się też nad pozostałymi 3 zagadkami z przepowiedni. Ale skoro tak naprawdę do tego dążymy, nie powinniśmy powiedzieć o tym Collei? Pierwotnie chciałam zostawić to jako niespodziankę dla niej, a także nie chciałam robić z jej nadziei z niczego.
But...
Ale masz rację, Paimon. Muszę uważać, jak to sformułuję. Ale postaram się znaleźć trochę czasu w ciągu następnych kilku dni, żeby jej o tym wspomnieć. Zrozumiałem.
All right.
Okej.
Thanks so much.
Dzięki wielkie. Jej, zakończyliśmy part pierwszy evenciku. I co? A, i włączyły nam się jakieś dziwne rzeczy. Co my tu mamy? Dobra, sklepik i jakieś pierdoły. To mnie zaciekawiło, ale to jest chyba do brońki, ta. Tutaj Windblume, coś tam, coś tam. Ło, ale ładne. Nie wiem co to, ale ładne. Jakaś graficzka. Uuu. Okej, tu się pokazują nasze questy. I są 3. I tutaj mamy te jakieś minigierki. Okej. I minigierki mamy 3. Tak.
I za wszystkie zdobywamy tą samą walutę. O, tak, tą samą, źle spojrzałam? Nie, trochę inną, okej. Chyba są dwie różne. W każdym bądź razie, to by było na tyle na dzisiaj, ponieważ mamy już długie nagranie. W następnym nie wiem, czy od razu zaczniemy od aktu drugiego, czy zobaczymy te minigierki, ale dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. O, i do zobaczenia w następnych. Pa!